Siemaneczko, z tej strony Kacper dziewięćdziesiąt i jest ze mną Janek Franek, jak żeby inaczej, znowu na Skywarsach.
Siemaneczko.
Gdzie ty jesteś, Jasiek?
Powinienem być obok ciebie, bo to...
O, ja mam enderową.
Ja mam bardzo słabe ity.
Ja na razie też.
Jeszcze skrzynka.
O, skrzynka druga.
Gdzie jest?
Nie, no mam podwójny zestaw słabych hitów.
A, a, ej, gdzie jest druga skrzynka?
Y, ty jesteś na jakiej wyspie?
Na zimowej.
A, to ty tam jesteś.
A ty jesteś na jakiej?
Na enderowej. Właśnie robię most.
A, ty tam. Gość do mnie idzie. Śnieżek. Proszę. Mam jajka, mam jajka. Mam... Spadł.
No ty masz jajka, fuck, ty masz jajka.
Ej, szybko, bo ja nie wiem, gdzie jest druga skrzynka. To tutaj można. Ej, gdzie jest druga skrzynka? Gdzie jest druga skrzynka? Ej, no powiedz.
What the fuck?
Kacper!
Jest, zabiłem go! Ja myślałam, że nie, nie za...
Ale powiedz, gdzie jest druga skrzynka.
Yy, a ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
O tutaj. Diamentowa motyka. Dziękuję.
<laughs> X D.
Po prostu zaraz.
Chodź na tego... Dobra, nice, to ja idę do ciebie.
Po prostu.
Zrób mi trochę mostu.
Gdzie ty? Ty będziesz z pustynnej iść?
Nie, ja będę i tak będę iść z pustynnej. Ale na razie jestem na, na dżunglowej.
Bo.
Jezu, ja jedzenia potrzebuję. I może... O mój...
Ja mam, ja mam rybki, więc. Gość do mnie idzie chyba.
Nie, nie jedzie, spoko. Dasz mi parę rybek?
Dwie, jedną ci dam albo dwie. U mnie też słabo z jedzeniem, więc...
Dobra, siema Jasiek, jak z dawnych czasów.
Czekaj, dam ci te rybki.
Aha, właśnie.
Masz dwie.
Dzięki.
Ja będę miał jedną.
Yy, dasz mi swój zestaw?
Ym, e, czego nie masz? Nie masz czego?
Coś do bicia i klaty.
Klaty nie mam, ale mam coś do bicia. I dam ci jeszcze dodatkowo cztery śnieżki.
Fajnie, mam pięć.
A ja mam stak.
Ups.
Y, ej, da się zaznaczyć?
Ale stak sześćdziesiąt cztery.
Ej, bry... Nie, no ktoś znalazł.
Ej, a stak sześćdziesiąt cztery czy sześćdziesiąt?
Jeszcze jakiś typ jest.
No brawo.
Yy, tu jest. A masz jakiś budulec?
Ja tu się skilo mam, ale mam.
Dasz. O!
Gość tutaj.
Klaty są.
Daj.
Dam ci klaty, masz.
Szybko.
Gdzie ty? Masz klatę. O, ale mam dużo.
Ale lag.
O, kurna.
Lata.
Ty!
Jaki? Jeszcze mnie ktoś z łuku strzelił.
Motherfucker! I kto jest tutaj koksem? To jest kto koksem? To jest tutaj koksem.
Gdzie?
Chodź, Jasiek, razem.
Gdzie?
Razem chodź.
No super, ale to super.
Chodź tutaj.
Ale ja nie mam tyle budulców. Ja mam mało budulców.
Idę na niego.
Poczekaj, ty sobie sam nie dasz. Brawo.
Nawet mi ani hita nie zabrał. Ej, weź, róbmy. Spadłem.
Co?
Byłem... Cofka! Nie mów, że jestem cheaterem.
Cheater. Nagrany cheater.
<laughs> Weź mnie nie spychaj. I...
Cheaterze. Cheater. I cofka będzie.
Weźmy się na kolejny.
Widzimy się.
Dobra, jesteśmy po odcięciu. A mi ladży trochę.
Haha, wygrałem tę arenę. Haha.
No bo mnie zabił specjalnie.
No bo miałeś cofkę, cheater.
To nie jest cheater na tym serwerze, są takie lagi.
Masz problem. Czekaj, skacz, bo wtedy piszę, że wymuszono o. Szybko mi nudzi.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Wygrałem.
Mhm.
Ale słabe, ale jedzonko mam. A gdzie tu jest druga skrzynka? O, to jest fartowna arena dla mnie.
Wiesz, że ty masz słabe mikro.
Mam. Mam słabe ity i mam hełm. Dobra, obok mnie ma y, diaksową siekierę. Gostek. Ale się mną nie zainteresują. Chodź do mnie. Gość z diaksową siekierą. Szybko. Kacper, patrz.
Co?
Czekaj, patrz.
Co miałem patrzeć?
Patrz na mojego skina.
No widzę szkielet w kapturze. Sorry. Sorry, Jezus, to było przypadkowo. Zobaczysz, jakie miałem lagi.
Spoko. Gdzie ty? Gdzie ty jesteś? A ty już tam jesteś.
O, kurna. Oni mają soja.
O ja, a my nie mamy po prostu.
Ale ty jesteś trochę słabszy w klepie. Ty buduj.
Bruno,
On ma chyba łuk.
no, a jeden, oni obydwoje mają łuki i diaksowe siekiery. Jeden z nich ma diaksową siekierę. Oni strzelają, że mi się to przewidziało.
No trafże, człowieku.
<laughs>
No jakiś noob. Noob. No co ty robisz?
Czekaj, bo kampę. No, ej, masz coś do picia, nie? A, a.
Farciarz.
<laughs> Nie, nie wiem. O dobra, idę zobaczyć.
No dawaj, nie umiecie się klepać. O kurna. Ty na pole ognia.
Jak spadłeś?
Fuck!
Nie spadłeś. Nieprawda. Nie!
Dobra, widzimy się na kolejnej arenie.
Ja to robię.
Dobra, już jesteśmy na kolejnej arenie.
Ile na... Czterech! Nie, pięciu.
No.
Jak to przegramy, to jesteśmy lamy.
Sześciu.
Dobra, to już nie takie lamy, ale... Nie, to jesteśmy...
Gosia Toaryk.
Gosia to Gregor.
O.
O, jakie głupie.
Mam łuk.
A ja mam strzały.
Dasz?
Zobaczę jeszcze drugą.
No głupie i ty.
Diaksowa siekiera.
A ja mam tą.
Diaksowa siekiera kto chce.
Ja nawet nie mam drewnianego mieczu.
To dam ci siekierę.
Fajnie.
Ale nie wiem. Gdzie ty jesteś? Chodź do mnie. Wyrzuciłem diaksową siekierę!
W przepaść?
No.
Lamka.
Wiem, ale dobra. A ty masz też diaksową. Nie, gość obok mnie ma diaksową. Padaj. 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 Kacper, chodź tu do mnie, bo mam nie za miło. Gdzie ty jesteś?
Jeszcze mam gościa z łuku.
Jest! Zabiłem gościa! A, mhm. I kto jest kotem? Aha. Ja jestem kotem. Aha. Jej. Aha. Gdzie?
Nie ma strzału, kurna.
Ja mam sześć, ale musisz do mnie iść.
Ej, zostało oprócz nas dwóch gości. A ja zabiłem jednego. Jestem jako na pierwszym miejscu.
Nieprawda.
Tak, jestem, zobacz sobie.
Na drugim.
Na pierwszym nie kłam.
Na drugim!
No zobacz sobie, ja mam jedno zabicie.
To na, na drugim.
Pierwszym nie kłam.
Nie jesteś na drugim. O, fuck! Ona ma żelazny łuk!
Ta, żelazny łuk. Kacper, chodź.
Mixtape Cherry.
Chodź.
Fuck!
Przegrałeś.
Przegram to! Kurde, ona miała żela żelazny. To widzimy się na kolejnej arenie.
Ale co? Ale co żelazny?
One mają super hity. Dobra, yy, zrobiłem cięcie. O, kolejna diamentowa siekiera.
Nie wierzę.
Zobacz na nagraniu. To się nagrało.
Jasne, Kacper. Wierzę w ci. Wiesz, jak ja mam dobre
Ci, ci, ci. Ci, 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 ci. No nie zabije mnie! Nie wierzę! Nie wierzę! Nie wierzę! Dobra, robimy cięcie. Dobra, jesteśmy po cięciu, Jasiek dalej gra.
Tak, y, ludzie, mam wszystko enchantowane, y, diaksowa siekiera, najlepsze te ubranko, jest jakiś gościu, nic nie ma i ten. Y,
To weź do niego po ludzku i idź.
y, tak, tylko że on y, nie ma budylca, a on jest on jakieś y, dwieście tysięcy kratek ode mnie.
Super. dwieście tysięcy i kratek ode mnie. Logika Jaśka.
A nie, dobra, mam prawie stak. Ale nie wiem, gdzie ona ma wyspę. To jest ona.
Jaki nick?
Gipster dziewięć dziewięć dziewięć.
Jaki?
Gipster podkreślnik dziewięć dziewięć dziewięć.
Dixter?
No, ale ona mi napis- on, ona mi napisała, że jest dziewczyną.
No, bi, bi, bi.
Panie, nie ma tak dobrze. Spadaj pan.
O, a ta, bo ona ma dużo śnieżek. A tak, a tak. Dobra, to jest nie. Ludzie, napiszcie, czy znacie Gipster podkreślnik dziewięć dziewięć dziewięć.
Jest, spadł!
Tak, to jest co tak naprawdę debil.
Spadł, nice.
Tu ktoś mi napisał na Skype'ie. Jula. Heja.
Powiedz, że nagrywamy.
Napisałem na Skype'ie.
Hmm. Napisz X D. Nie! No ja nie wierzę. Super. Dobra, robimy następne cięcie. Dobra, jesteśmy po cięciu, chyba większość będziemy aren bez Jaśka.
Ja się boję. Tak, tak, wiem. Ja gram tu jedną, już widzę gostka. Tylko że on ma łuk. No i chyba jakiś tak śnieżek.
No lol. O. No taki sam chyba jak tamten był.
No i zepnąłem? Nie, ona przetrwała. Super.
Damn! Jezus Maria.
No. No co? No ktoś mnie tak wkurza, że banujcie go.
O, sorry za taką długą nieodzywkę, ale jestem zafascynowany tym epidemią, że nie umie grać.
Ty? Ja dzisiaj byłem na ping-pongu.
A ja nie muszę chodzić na ping-pong.
Ja też nie muszę, wiesz? Przynajmniej uczę się grać jak Wiktor.
Ale jestem lepszy od Wiktora.
Spadł? Spadł? Nie spadł, jak słodko.
Spadł?
Nie.
Hmm.
No ile mu brakowało chyba cyfr?
Nie, koniec tego.
No jeszcze do mnie śnieżkami rzucę.
Hmm, idę do dodatkowej skrzynki.
Spoko. Jak to przegram, to dziwne, ale dobra. Nie mam już wody, więc będę wylewał lawę.
Nie no, głupiej ty.
Tak właśnie.
Wow, ale bym spadł.
Mm. Prawie by spadł. Nie mam już bloczków. Mam koksa.
What? Ktoś tu został zabity.
Jak poskaczę, to dziwne.
What? Nie no. Nie, jo! Jo.
Dobra, jestem na jego wyspie. Dam, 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 dam.
Jest refila!
Zjadłem już. Ale nie ogar, ale nie ogar, ale nie... Zabiłem go. Dam, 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 dam. Dam, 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 dam. Brawo. Dwa kile na arenie plus wygranie areny. Dobra, skończyłem. Możemy nagrywać ze mną, a Kacper jest...
Nie, bo jestem na arenie. Czekaj, tylko dokończę.
Dobra, jesteśmy razem czy osobno?
Ale jest tu przeciwnik do zrobienia.
Ja, bitches.
Dobra, to ja idę na arenę. Albo nie. Choć Kacper później jest na S C B.
What the fuck? Na dwa hity mnie zabił.
No bo ty jesteś taką.
Dobra, widzimy się na kolejnej arenie. Na kolejnej arenie.
Bez żadnych
Uwaga, to jest ostatnia arena, ale w tej arenie będzie taki fajny specjalik.
Nie, chodź na arenę. Nie będziemy grać.
Dobra,
Dobra.
to zapraszam do oglądania. Dobra, witamy Was po cięciu. To był koniec naszego odcinka. To chcieliśmy zrobić. Subujcie, lajkujcie. Nara.
A na koniec coś śmiesznego.
Nie!
<laughs>
Pa!